Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na test bazy i podkładu z Bell. To jest ta wersja z marihuaną, z konopią, może tak. Jestem ciekawa w ogóle, <laughs> jak te kosmetyki będą się sprawować, bo nie widziałam jakoś wielu testów na YouTubie, więc uznałam, że sama taki zrobię i się przekonam na własnej skórze. Więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i że obejrzycie filmik do końca. Ok, to zaczynamy. Produkty są jeszcze całkiem zafoliowane, co to jest dosyć fajne. Z jednej strony. Wiesz, że te kosmetyki nie były otwierane nigdy przez kogoś innego, a z drugiej strony zawsze jest kwestia odfoliowywania, bo to niestety nie zawsze chce pójść dosyć gładko. Zrobimy sobie dzisiaj kilkugodzinny test, myślę, że tak co najmniej 9 godzin, aby zobaczyć, jak się będzie te produkty zachowywały. Ja tutaj mam jedno oko trochę bardziej zaczerwienione, ponieważ wczoraj robiłam sobie taki makijaż dosyć różowy i akurat na tym oku, nie wiem czemu, ale pigment mi tak mocno złapał, że no nie mogę tego umyć, a nie chcę jakoś trzeć mojego oka. Na twarzy mam tylko i wyłącznie krem nawilżający, więc będę nakładała teraz tą bazę. Jestem ciekawa, czy ona w ogóle pachnie jakoś. No, na razie nic. Zobaczymy. Ona jest taka w ogóle niby zielona, ale trochę przezroczysta. O, mam nadzieję, że nie mam zepsutej pompki. Nie, dobra, coś idzie. Konsystencję ma taką, takiego glutka. No nie wiem, zobaczymy. Bardzo przyjemnie ją się nakłada na twarz. Jest jak krem. Ona pachnie trochę chemicznie. Hipoalergiczna, antysmogowa baza pod makijaż. Antysmogowa. Nie do końca wiem, co to ma tutaj oznaczać w przypadku tej bazy. Ta twarz jest taka gładka i nawilżona bardzo. Nie, może ta baza ma po prostu tworzyć jakąś barierę taką, aby smog się nie przedostał do skóry. Teraz będziemy nakładać ten podkład. Ja go mam w odcieniu 2, 02. I tak, ma pompeczkę, a podkład, co on ma robić? Ma chronić przed promieniowaniem. Tak tutaj jest napisane. I więcej nic. Dobra. Jest. Odcień jest taki neutralno-beżowy. Ta dwójeczka. Proszę zobaczyć. Będę nakładała ten podkład gąbką z Glam Shopu, tą taką standardową. No odcień wydaje się idealny dla mnie.
Ja sobie spróbuję tutaj troszeczkę jednak na górze te powieki, tak jakby leciutko warstwą podkładu przykryć, bo one są <laughs> naprawdę czerwone bardzo. O, podkład widzę, że ma dosyć średnie krycie. Użyłam dwie pompki tego podkładu i na czoło mi zabrakło, więc muszę dołożyć. I tutaj na policzkach również mi przebarwienia przebijają. A ja jestem po kwasach i dlatego mam dosyć sporo tych zaczerwienień na twarzy. Jest możliwe budowanie tego podkładu, ponieważ druga warstwa daje już dosyć fajne krycie. Ja na czoło przeważnie mniej produktów nakładam niż na całą twarz. Nie wiem czemu, jakoś po prostu wydaje mi się, że jak mam za dużo podkładu na czole, to ta twarz wygląda bardzo nienaturalnie. Ja sobie jeszcze troszeczkę przyciągnę na uszy i na szyję. Podkład daje świetliste wykończenie, co widać. Naprawdę wygląda jak druga skóra. Podoba mi się, jak on wygląda, bo wygląda naturalnie. Nie jest w tym momencie w ogóle wyczuwalny na twarzy. Mam nadzieję, że on będzie tak wyglądał przez resztę dnia. Korektor, jakiego dzisiaj będę używała, jest to korektor z Sephory High Coverage Concealer. Ja mam tutaj odcień 08 Ivory Clay. Lubię te korektory z Sephory, naprawdę. One nie są stosunkowo drogie, a mają bardzo fajną taką dosyć treściwą konsystencję i super kryją, nie włażą zmarszczki. Zobaczymy, jak się połączy ten korektor, bo ten korektor znam, więc zobaczymy, jak się połączy z tym podkładem. No, łączy się świetnie. Korektor przypudrowałam pudrem z Max Factora Miracle Veil. Podkład przypudruję pudrem z Wibo, to jest ten Wibo Mood. W centralną część twarzy nałożę puder gąbeczką, a na pozostałą twarz nałożę go po prostu pędzlem, takim puchatym pędzlem do pudru. Podoba mi się, że mimo tego, że przypudrowałam go ten podkład pudrem, przebija trochę ten blask z niego i to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ok, zrobię sobie teraz brwi i wrócę za chwilę i dokończymy sobie makijaż twarzy. Wracam do Was z brwiami. Tak, mogę powiedzieć, że teraz już mam brwi. I wykończymy sobie twarz. Będę używała bronzera z Wibo Beach Cruiser w odcieniu 02. On wygląda tak. Jest już używany przeze mnie, jednak ostatnio trochę o nim zapomniałam. Do bronzera będę używała teraz pędzla, to jest taki duży, ścięty pędzel z Bdellium Tools numer 990.
Tak jak możecie zauważyć, pigment już jest widoczny. Ja dzisiaj będę sobie ocieplać tylko twarz, nie będę jej konturować, ponieważ nie czuję wewnętrznej takiej potrzeby. I teraz jeszcze moje wielgaśne czoło i troszeczkę na nos. Bronzer mam już nałożony. Nie miałam żadnego problemu z nałożeniem bronzera na ten podkład, także super. Róż jest to róż Perfect Blush z Sensique, numerek 205 Marsala. Wygląda tak. To jest taki zgaszony róż. Róż będę nakładała takim jajeczkowatym pędzelkiem. Ja lubię takie duże pędzle do różu. I rozświetlacz, jakiego będę dzisiaj używała, jest to rozświetlacz Sensique. Produkty na twarz mamy już nałożone. Bronzer, róż i rozświetlacz nakładały się bez problemu, żadnych plam. Po prostu sunęło wszystko świetnie. Teraz zrobię sobie makijaż oczu i przyjdę do Was z podsumowaniem i zobaczymy, jak wygląda ten podkład po kilkunastu minutach, a później zrobimy sobie już podsumowanie po kilku godzinach. Widzimy się za chwilę. Pa! Hej, jestem z powrotem. Makijaż oczu mam już wykończony. Twarzy ja do tej pory w ogóle nie utrwalałam żadnym sprayem, nie mam zamiaru tego robić. Zobaczymy, jak się sprawuje ten podkład i baza. Na chwilę obecną wszystko wygląda świetnie, nic się nigdzie nie zebrało, nic nie zoksydowało, nie weszło w zmarszczki. Cera wygląda naturalnie, świeżo. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Mamy godzinę 13:52. Umówmy się, że jest godzina 14. Myślę, że wrócę do Was tak około godziny 21:30, 22 i podsumujemy sobie, jak sprawował się ten podkład. Mam dobre przeczucia. Do zobaczenia za chwilę. Hej, mamy godzinę 22:19. Mam już ten podkład i bazę około 8, ponad 8 godzin na twarzy i czas, aby sobie podsumować, co się stało z podkładem. Mowa tutaj oczywiście o tym podkładzie i tej bazie.
Chyba dosyć dobrze widać, że się świecę. Ja bym nie nazwała jeszcze tego bardzo mocnym świeceniem, bo jak na 8 godzin ja mam cerę mieszaną z przetłuszczającą strefą T, dla mnie ten efekt jest naprawdę jeszcze do przeżycia, bo cera wygląda na nawilżoną, świeci się, ale jest to jeszcze takie do przeżycia świecenie. Co jest fajne, ten podkład nie powchodził w żadne zmarszczki. On mi teraz świeci się tutaj na policzkach, więc troszkę mi podkreśla strukturę porów, ale nie jest to jeszcze ekstremalna sytuacja. Nie zoksydował nigdzie w dalszym ciągu. Utrzymał tak samo bronzer, róż i rozświetlacz, nic tutaj nie straciło na intensywności. Nie przypudrowywałam tego podkładu dodatkowo później jeszcze. Powiem szczerze, <laughs> zasnęłam na kanapie też, więc może gdzieś być wytarty. Tutaj właśnie widzę na brodzie, ale akurat jedliśmy dzisiaj pizzę na obiad, więc troszkę mi się tutaj starło. Oczywiście szminka to już nie ma szminki. Ale muszę Wam polecić ten podkład. Ja nie wiem, ostatnio mam jakieś takie szczęście, że trafiam do tych podkładów i nawet do kolorów trafiam. Już nie pamiętam, kiedy testowałam podkład, który okazał się bublem. Jestem bardzo zadowolona z tego kombo, będę używać. Może będę troszeczkę ten podkład kombinować z bazą matującą i zobaczę wtedy, jak się sprawdza. Albo może tą bazę z jakimś matującym podkładem. Zobaczę jeszcze. Na pewno będę próbowała i kombinowała z różnymi możliwościami. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że spodoba Wam się test i że wrócicie do mnie na kanał. Trzymajcie się serdecznie, pa!